Dzisiaj w Sadówie zebraliśmy się na obchodach Gminnego Dnia Strażaka, aby podziękować i uhonorować tych, którzy na co dzień niosą pomoc drugiemu człowiekowi. Są również z nami jednostki zaprzyjaźnione z Kotów i Zasad. Jesteśmy tutaj, aby uczcić i uhonorować tych, którzy każdego dnia stoją na czołowej linii walki z żywiołami, które narażają swoje życie, aby chronić nasze zdrowie i mienie strażaków. Dzień Strażaka to wyjątkowa okazja, żeby złożyć hołd odwadze i determinacji oraz poświęceniu, jak również gotowości do działań w najtrudniejszych warunkach. Gdy myślimy o strażakach, wyobrażamy sobie mężczyzn i kobiety w mundurach, którzy z determinacją w oczach wkraczają w płomienie, gdy inni uciekają. Dziś chcemy nie tylko świętować, ale także przypomnieć sobie, jak ważna i odpowiedzialna jest praca strażaka. W ciągu ostatnich lat w obliczu zmieniającego się klimatu strażacy stoją przed nowymi wyzwaniami. Pożary lasów, katastrofy drogowe, wypadki – to wszystko wymaga od nich coraz większej elastyczności i umiejętności. Współczesny strażak to również ratownik, który potrafi udzielać skutecznej pierwszej pomocy oraz działać w trudnych warunkach.
Cieszę się, że na terenie gminy Rypin mamy już 7 jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych, w tym dwie jednostki w Krajowym Systemie Ratownictwa. Druhowie strażacy ochotnicy wspierają nas w różnych działalnościach, jeżeli chodzi o działalności kulturalne, działalności integracyjne, ale przede wszystkim są, można to nazwać takimi oddziałami terytorialnymi, którzy w razie kataklizmu, w razie różnej pożogi, można powiedzieć, z zewnątrz, czy jakichś żywiołów, wspierają bezpośrednio społeczeństwo. I to jest najważniejsze, że te jednostki są sprawne, że ci ochotnicy są zaangażowani i te jednostki z dnia na dzień szkolą się i coraz więcej nam pomagają, jeżeli chodzi o działalność gminy Rypin.
Za to, co strażacy robią przez cały rok swojej działalności, niosąc pomoc innym, ratując życie, ratując zdrowie czy mienie, jest naprawdę za co strażaków ochotników odznaczać. Niejednokrotnie strażacy ci narażają własne życie, niosąc pomoc, o czym słyszymy co jakiś czas, że czy strażacy PSP, czy strażacy Ochotniczych Straży Pożarnych ulegają wypadkom, nawet tracąc życie.
W imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej wręczam druhowi brązowy medal za zasługi dla pożarnictwa.
To jest ważny dzień, bo od 20 lat służę w jednostce ochotniczej w Sadówie. No i działam jako naczelnik naszej straży, no i działamy ogólnie społecznie, bardzo mi się to podoba i bardzo to lubię. Byłem w Wojskowej Straży Pożarnej w zasadniczej służbie wojskowej. No i po tym okresie, jak wróciłem z wojska, tamtejszy naczelnik, znaczy z tamtych czasów, poprosił mnie, czy bym chciał może być członkiem. No i tego czasu tutaj służę.
Życzę wszystkim druhnom i druhom strażakom, żeby mieli jeszcze więcej motywacji, więcej Ciekawych pomysłów i jeszcze więcej zaangażowania. Robią bardzo wiele dla społeczności mieszkańców gminy Rypin, ale życzę im dużo satysfakcji, zdrowia i radości z tego, co robią, bo robią to bezinteresownie dla mieszkańców, dla sąsiadów, wszystkich z gminy Rypin.
Tylu powrotów, jak to mówimy, ilu wyjazdów. Tak, żebyśmy za rok spotkali się cali i zdrowi, bardziej doświadczeni, bardziej wykształceni i miejmy nadzieję, że to będzie przynosiło efekty i pomoc naszym mieszkańcom.